Cześć, witajcie. Jak zapowiadałem, tak też robię. Wiozę swój motocykl do garażu Juliana, do serwisu we Wieliczce pod Krakowem. Słuchajcie, pan Mateusz ma bardzo dobre opinie. W internecie wszyscy mówią o nim pozytywnie. Zresztą wielu z Was u mnie w komentarzach też polecało ten serwis, więc postanowiłem się tam umówić. Wiadomo, kupiłem sprawdzony, używany w salonie BMW, ale lepiej dmuchać na zimne i postanowiłem, że w ramach rękojmi, jeszcze w czasie tej rękojmi chcę, żeby go taki dobry, polecany serwis przejrzał. No i jadę. Słuchajcie, 370 km do zrobienia, zrobiłem już ponad 250. Co jakiś czas się zatrzymuję i sprawdzam, czy pasy są dobrze naciągnięte. No bo motocykl wiozę takim oto zestawem. Słuchajcie, wynająłem sobie taką przyczepkę oplandekowaną DMC 750 kg z hamulcem najazdowym. Widzicie, dość wysoka, więc opór powietrza jest, a ja sobie sprawdzam, jak ten motocykl jest, czy wszystko jest dobrze. I słuchajcie, tak to wygląda. Jeżeli chodzi o montaż, to standardowo z przodu dwa pasy na półeczkę. Tutaj jest telelewer, więc nie ma problemu, że są to elementy nieresorowane. No i z tyłu za oś, tak delikatnie, on nie jest tak mocno naciągnięty, to jest tylko asekuracja, żeby tylne koło nie podskakiwało. No i co? Zostało mi 120 km i mam nadzieję, że wszystko będzie ok, że dowiem się, że mam bardzo dobry motocykl i że jestem przygotowany do następnego sezonu i w końcu zostanie zweryfikowane to pukanie z tyłu. Dobra, trzymajcie się, do usłyszenia po serwisie, dam Wam znać, czy coś wyszło, czy nie. Opowiem Wam, jakie mam odczucia. Cześć!
Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Nietypowa sceneria, ale mamy przerwę międzysezonową, więc nie będę wsiadał na motocykl i marznął, żeby nagrywać vlogi. A słuchajcie, obiecałem na ostatnim filmie, że nagram kilka słów na temat tej weryfikacji technicznej mojego motocykla i przede wszystkim weryfikacji tylnego zawieszenia, bo jak wiecie, zmagamy się z odczuwaniem dyskomfortu na podnóżkach podczas jeżdżenia po nierównościach poprzecznych. Jak widzieliście na samym początku, zawiozłem motocykl do garażu Juliana, do prywatnego serwisu pod Krakowem. Jest to renomowany serwis, słuchajcie, wszystkie czynności macie wpisane w książkę serwisową BMW, macie dostęp do oryginalnych części BMW, więc jak najbardziej go polecam. Pan Mateusz, człowiek z olbrzymią wiedzą, przede wszystkim o motocyklach BMW, bo z tym ja się spotkałem. Fantastyczne podejście do klienta, cierpliwość i na spokojnie wszystko jest wytłumaczone. Ja już podjąłem decyzję, że będę tam serwisował swój motocykl. Słuchajcie, mam tam 370 km, ale Kraków jest ciekawą destynacją i nic nie stoi na przeszkodzie, żeby raz w sezonie pojechać tam na kołach i przy okazji serwisować swój motocykl. I co mnie tam mocno do tego przekonało? Przede wszystkim to holistyczne podejście. To nie jest tak jak w serwisie, że macie instrukcję, o, po 50 tysiącach trzeba zrobić to, po 60 tysiącach trzeba zrobić to. Tam jest holistyczne podejście, wasz motocykl jest oceniony w 100%, dostajecie porady, co warto zobaczyć, co warto teraz zrobić, na co zwrócić uwagę przy następnym serwisie. No i przy okazji robienia tych wszystkich czynności, które są zlecone, jest Jest pełne zwrócenie uwagi na to, co się w tym motocyklu dzieje i będziecie wiedzieć na bieżąco, co macie zrobić. Mnie to przekonało i tak jak mówię, ja będę tam jeździł, a krakowiakom cóż, <laughs> zazdroszczę Wam, że macie tak dobrego fachowca tak blisko. Słuchajcie, jeżeli chodzi o weryfikację stanu technicznego mojego motocykla, to jest w stanie bardzo dobrym. Stan jest jak najbardziej adekwatny do jego przebiegu, więc to mnie bardzo uspokoiło. Znaleźliśmy tam jedynie jakieś ułamane plastiki, bodajże łapkę szyby, brakowało opasek spinających te linki tutaj przy kierownicy. To wszystko zostało jak najbardziej wymienione. I jeździłem na nieaktualnym oprogramowaniu, oprogramowanie bodaj z 2023 roku, mam już aktualne z lipca 2025. Poza tym w motocyklu podczas sprawdzenia zmieniłem opony, postawiłem na opony Michelin Anakee Adventure. Słuchajcie, wiem, czytałem, są głośne. Ja postanowiłem zaryzykować, pan Mateusz też mi je doradzał. Słuchajcie, ja nawet zgadzam się, żeby opony były ciut głośniejsze, ale żeby dobrze kleiły. Zresztą wysocy riderzy to potwierdzą, że jeżeli twoja głowa, twój kask wystaje ponad owiewkę, to naprawdę najmniejszy twój problem to jest lekko szumiące, czy tam bardziej szumiące opony. Ja tak jeżdżę w stoperach i już się nauczyłem, że na motocyklu jest po prostu głośno. No i jak wiecie, ja miałem motocykl kupiony na obniżonych sprężynach Hyper Pro, na tych progresywnych. Motocykl był 2-3 cm niższy. Postanowiłem, że wrócę do oryginalnych sprężyn, które też dostałem podczas zakupu motocykla, więc poprosiłem pana Mateusza, on mi przywrócił te sprężyny, zaadaptował zawieszenie, no i zobaczymy, jak będzie na tych sprężynach się jeździło. Motocykl jest odczuwalnie wyższy, ale odczucia z jazdy nagram już w nowym sezonie, jak będę jeździł. Jeżeli chodzi o tylne zawieszenie, słuchajcie, sprawdziliśmy cały paralewer, sprawdziliśmy wał, sprawdziliśmy te połączenia wszystkie z przekładnią. Nie znaleźliśmy żadnej technicznej przyczyny, która mogłaby powodować taki dyskomfort, a więc nadal nie wiemy. Pan Mateusz mówił, że może to jest stopka centralna, słuchajcie, ale ja z tego co pamiętam podczas jazdy po tych nierównościach trzymałem tą stopkę nogą niżej, żeby ona nie uderzała i też to odczuwałem, więc raczej to nie jest ta przyczyna. No będę tego szukał. No słuchajcie, jestem spokojniejszy, bo wiem, że tam nic technicznie się nie urywa i nie jest jakby zagrożone moje bezpieczeństwo. No zobaczymy, co będzie. Słuchajcie, ja mam przejechane ponad 50 tysięcy kilometrów. Przy 60 tysiącach kilometrów mam akcję serwisową, wymianę wału. Może coś w tym wale jest, no zobaczę, wymienimy wał, będziemy jeździć, będziemy diagnozować. Może w końcu to sprawdzimy. Tutaj słuchajcie, jeżeli chodzi o cierpliwość pana Mateusza z garażu Juliana, no to tak jak mówię, no my kilku się zmagamy z tym dyskomfortem na tych podnóżkach i tam wymieniamy swoje jakieś doświadczenia i kolega tutaj za pośrednictwem YouTube napisał do mnie maila, że już chyba zna przyczynę.
w naszej dolegliwości, wysłał mi tam rysunek, że tam jest tulejka tulejka przy łożysku igiełkowym, przy połączeniu przekładni z paralewerem. Tam jest jakiś błąd techniczny i tam jest luz i przez to odczuwamy ten dyskomfort. Ja oczywiście to przekazałem panu Mateuszowi na WhatsAppie, bo na bieżąco dostajecie zdjęcia, ja przynajmniej dostawałem na bieżąco zdjęcia z serwisu mojego motocykla, co jest robione. Ja też do niego wysłałem taką instrukcję, że tutaj kolega mi napisał, że coś takiego może być. Oczywiście nie dostałem żadnego pocisku czy żadnego znegowania, ale no spokojnie poczekałem parę chwil i dostałem, no to przesyłam odpowiedź i dostałem po prostu zdjęcia rozkręconego tego elementu, że tam się nic nie dzieje, tam jest wszystko ok. Zostało to sprawdzone, więc naprawdę podejście do klienta jeszcze raz w tamtym serwisie jest fenomenalne. Jeżeli chodzi, warto powiedzieć może kilka słów o samym transporcie motocykla, słuchajcie, bo ja jak przygotowałem się do transportu, no bo już zrobiło się zimno i nie mogłem jechać na kołach, szukałem i dość mało informacji, dość mało firm w ogóle się ogłasza na ten temat. Ja nie chciałem na tych portalach kurierskich takich typowo się pytać, no bo ja chciałem mieć ten motocykl dobrze zabezpieczony podczas transportu. Zapytałem kilka takich profesjonalnych firm i ceny wahały się od 3 do 3,5 tysiąca. Czy to dużo? Ja uważam, że to jest standardowa cena, słuchajcie, bo tak jak powiedziałem, 370 km w jedną stronę. Motocykl musiał zostać kilka dni na serwisie, więc w grę wchodziły dwa kursy po powiedzmy 750 km, to jest 1,5 tysiąca km. No i dwie dniówki, czyli słuchajcie, no tego busa trzeba zalać. Człowiek musi pracować 2 dni, żeby mi ten motocykl przewieźć, no i do tego jeszcze musi być jakaś marża zachowana, więc ja uważam, że te 3-3,5 tysiąca to jest normalna cena, ale jak wiecie, jak coś zrobicie sami, będziecie mieli taniej, no i ja też tak zrobiłem. Wynająłem taką przyczepę, jaką tam widzieliście na początku, ona mnie wyszła 3 doby po 50 zł, czyli 150 zł plus 850 zł za paliwo wydałem w swoim samochodzie. Swojego czasu nie liczę, no to 3,5 tysiąca, 3-3,5 tysiąca miałem wyceniony taki transport, powiedzmy profesjonalny, a ja to przewiozłem za 1000 zł, więc wydaje mi się, że warto poświęcić swój czas, przynajmniej dostaniecie z powrotem to w pieniądzach. No i teraz może już odbijając od tego tematu weryfikacji mojego motocykla, przerwa międzysezonowa trwa, a ja oczywiście zamawiam do mojego motocykla gadżety od naszych chińskich przyjaciół za pośrednictwem znanego wszystkim portalu aukcyjnego. No i tak słuchajcie, postawiłem w osłony, takie naklejane osłony na zbiornik paliwa, żebym kolanami go nie rysował. Postawiłem na nową osłonę reflektora, bo ja mam reflektor Pro, więc szkoda byłoby go od kamienia uszkodzić. To jest taki odpowiednik osłony od renomowanego producenta. Postawiłem pojemnik na narzędzia, który jest montowany z tyłu do tego stelaża kufra. Też odpowiednik renomowanego części od renomowanego producenta. Następnie zakupiłem osłonę kokpitu. Słuchajcie, w GS-ie jest tak, że między wyświetlaczem TFT a kierownicą jest taka dość spora dziura. Tam idzie kupić taką dedykowaną owiewkę. Ja ją właśnie kupiłem. No i zaraz za jednym strzałem postawiłem zabezpieczenie antykradzieżowe do wyświetlacza TFT i to taka wersja z daszkiem, więc tak to na dzień dzisiejszy wygląda. No i teraz robi taki delikatny lifting motocykla, ale o tym Was poinformuję w filmie. Najprawdopodobniej to będzie taki szybki short, który pojawi się na kanale jeszcze przed świętami. Wszystkich zapraszam do obserwowania, subskrybowania. Dziękuję Wam za dzisiaj, nie będę przedłużał. Mam nadzieję, że te kilka słów, które dopowiedziałem, rozwieje wszystkich wątpliwości. Słuchajcie, ja jestem uspokojony, ja jestem już dzisiaj mega zadowolony z mojej zmiany motocykla, bo weryfikacja jasno pokazała, że motocykl jest w bardzo dobrym stanie i nic tam nie zostało ukryte, mogę dalej jeździć. A jeżeli chodzi o dyskomfort na podnóżkach, no cóż, trzeba diagnozować dalej. Najważniejsze jest, że nic tam się nie obrywa, nic tam się nie urywa, nie ma jakichś technicznych bubli, więc można jeździć, no i trzeba czekać. Myślę, że z czasem z pewnością to zdiagnozujemy, no bo na szybko jest ciężko, ale tak po kolei, po kolei, <laughs> troszkę czasu trzeba poczekać, cierpliwości troszkę, no i będziemy wszyscy to wiedzieć. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, cześć!